Halo, cześć, dzień dobry, moi drodzy, witam was bardzo, bardzo serdecznie, podhypowany jak zawsze na start sezonu, moi drodzy, to kolejny odcinek serii Fortnite Battle Royale na moim kanale, z tej strony Robin, inaczej Tristan Robin Belter, a to sezon drugi rozdziału drugiego. Dokładnie tak, moi drodzy, już drugi sezon przed nami, ten pierwszy trwał za długo, ponad 3 miesiące, na szczęście już się skończył, moi drodzy, rozdział drugi, sezon drugi będzie nam wprowadzać jakieś w ogóle agencje, które będą ze sobą walczyły w wątku fabularnym, oprócz tego my będziemy musieli w ogóle jakieś robić wybory. Na początku, jak wszedłem do gry, pojawił mi się trailer oraz oprócz tego taki minutowy poradnik, co mogę odblokować dzięki karnetowi bojowemu. Nie mogę wam niestety tego pokazać, natomiast dwa linki do tych materiałów, bo one są dostępne albo na Twitterze, albo nawet na YouTubie, podepnę wam w opisie do kanału Fortnite'a, tego oficjalnego kanału Fortnite'a na YouTubie. Nie mogę wam tego pokazać, bo mogą mi zablokować prawa autorskie. Ale moi drodzy, jesteśmy w grze, jesteśmy w Fortnite, to sezon drugi rozdziału drugiego. W ogóle zobaczmy, jak menu wygląda. Mam tutaj jakieś logo danej agencji, nawet nie wiem dokładnie, o co chodzi. Mam pierwszy poziom i zaraz zobaczymy w ogóle, o co chodzi. Widzę, że interfejs się nie zmienił, wszystko jest tak, jak było na starcie rozdziału drugiego, to jest na plus, bo już tych zmian nie chcę, już ich jest za dużo. Okej, moi drodzy, i oczywiście najważniejsza rzecz, czyli w tym materiale robimy sobie oficjalnie Battle Pass Review i pierwszą reakcję na nową, znaczy może nie nową mapę, ale nowo zaktualizowaną mapę na start sezonu drugiego. Także lecimy, moi drodzy, zaczynamy oczywiście od reakcji na Battle Pass. W ogóle, Jezus, stary, co to jest? Daily Assignment, okej, czy to jest coś takiego jak, bo to jest daily, czy można... Nie gadaj. O kurde! O stary, ja widzę, co? Co? Czemu tu jest rakietnica? Zobaczcie, nie mam tego kursora na ekranie, bo wy nie widzicie, bo jest błąd z nagrywaniem, to jest nieważne. Moi drodzy, zobaczcie, po lewej jest Uzi. O kurde, jakbym chciał to zobaczyć broń, ja pierniczę. I mamy daily questy, czyli to jest takie coś jak właśnie daily questy, takie codzienne logowanie się. Okej, dobra, spoko, ale to... Kurde, ale kozaki, gdzie jest karnet? To jest change table, dobra, czekaj. O stare, widzę mapę, widzę mapę. Okej, tutaj mamy miejscówki, które chyba trzeba odwiedzić, czy coś takiego. Ja pierdzielę, jak to wygląda! Ale pokczam. Nie, sorry, że się tak hypuję, ale naprawdę. Aha, i właśnie, sorki, bo zasubskrybujcie, jeżeli jeszcze. Jezus, Robin, spokojnie. Jeżeli jesteście nowi, to oczywiście, moi drodzy, zasubskrybujcie, zaznaczcie dzwoneczek, aby być na bieżąco. O, tutaj jest karnet, dobra, tu jest karnet. Tu w ogóle są jacyś agenci. Dobra, idziemy do karnetu, Robin, idziemy do karnetu, okej. Jak to jest w ogóle ukryte, stary? Ale ej, dobra, dobra, imo, 300 razy lepiej wygląda to jako karnet niż karnet z pierwszego sezonu rozdziału drugiego. Oni to poprawili, oni chyba wiedzieli, że słabo im wyszedł ten, w sensie pod kątem interfejsu słabo wyszedł im ten karnet z pierwszego sezonu. Mi się to nie podobał, był taki, nie, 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 za nowoczesny. A tutaj właśnie zrobili coś takiego fajnego, taką hybrydę i coś starszego z pierwszego rozdziału, te kafelki, ale też drugi rozdział, że wszystko to na takim nowym tle, ale kurde, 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 dobra, lecimy. Kupujemy to oczywiście. Buy Battle Pass, tu jest Buy Battles. Ja pierdzielę, w ogóle co jest? I tu jest Deadpool w ogóle po środku. A ja pierniczę, dobra, okej, 2800 V-Bucksów, czyli ceny się nie zmieniły, standardowo karnet kosztuje. My kupimy standardowo oczywiście normalny karnecik, pyk, pyk, confirm. O, można potwierdzić, jakby ktoś mi miskliknął. I'm coming soon, baby. Kurde, stary. Pyk! Sorry, że tak krzyczę, klaszczę, przepraszam, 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 ściszcie sobie mnie. Ale jest, tak o, karnet w sezonie drugim. W ogóle patrzcie, bananek, druga wersja.
O stary banan! Agent Pelli, Jezu, nie mogę. To jest Luke z Discorda oficjalnego Fortnite.pl. On ma profilówkę bananka, nie? To teraz będzie niezły ubaw. Tu w ogóle są ci te postacie, agenci w ogóle, bo tak jak mówię, tutaj będą jakieś agencje ze sobą walczyły, wszystko jest zrobione na podstawie tych agentów. Dobra, robimy szybki Battle Pass Review, robimy, nie przedłużaj, lecimy. Lecimy, lecimy. Okej, zacznijmy może od tej pani. Jak startowanie świata? Wygląda spoko. Czy ona ma w ręce coś nowego? Nie, on ma chyba P90. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. Mogą być spadki FPS-ów, ale wy tego nie powinniście zauważyć, tylko po prostu będą niskie FPS-y, bo jest limit na 30 FPS-ach? Dobra, nie wiem, zaraz zmienimy to. Dziwne, dziwne. Tak to wygląda, jakby był... To wygląda, jakby był... Dobra, nie chcę mi się cofać, ale okej, bananek. No mówię, Luke, nie? Luke, Luke. Kurde, w ogóle tutaj gada, okej, let's go. Tutaj wolno, wolno te animacje przechodzą, będziemy tutaj przyspieszali. Jest skrzyneczka, to jest tak, jak był ten event z dziką kartą, z takim skinem 2 lata temu, to jest skrzyneczka teraz taka, jak on miał, okej, fajne. Darmowe V-Bucksy, free, ale że co, że... A, okej, zrobili tak, że jakby w tym sezonie jest takie coś, że jest płatny karnet bojowy, ale też niektóre rzeczy są jakby darmowe i są zakładki free. Okej, rozumiem. Czyli niekoniecznie trzeba mieć karnet, bo w pierwszym sezonie chyba było w ogóle tak, że tylko były rzeczy z płatnego karnetu. W ogóle darmowy karnet nic nie miał w sobie, tak mi się wydaje. Okej, bananki, bananki, spoczko, spoczko. Jak na razie piłk troszeczkę, a wydaje mi się, że widziałem gdzieś tego skina już, okej, muzyczka. James Bond wjeżdża, James Bond wjeżdża. Patrzcie, w ogóle kilofy i to są duale. O kurde, ale fajne, fajne, fajne. Dobra, tutaj się przewija, lecimy dalej. V-Bucksy to wiadomo. Jest loading screen. Ej, bardzo fajny loading screen. Jak były te teasery, nie wiem, czy patrzyliście, jak wychodzą teasery na Twitterze Fortnite Game, ale kurde, teasery były takie złote właśnie jak to, więc to jest spoczko. Lecimy dalej. Okej. Tutaj skipniemy te takie rzeczy, piłk, graffiti. O, tutaj chciałem to. Co jest? To jest lotnia, ale kozak, zrobili animację lotni w tej karcie karnetu. Że w tym zakładce karnetu, Jezu, ale spoko. Ej, dobra, ta lotnia mi się podoba, dobra, jest spoko. Okej, ej, loading screen bardzo ładny. Coś mi się, ten loading screen mi się kojarzy z takim drugim sezonem z poprzedniego rozdziału. Okej, jest ziomek, w ogóle jest jakiś bonus. Właśnie, bo w tym poradniku minutowym, co mówiłem, że był, taki na początku razem z tym Cinematic Trailerem, ja wam nie pokażę, bo prawa autorskie. Moi drodzy, w ogóle było, że wybory będą w tym sezonie, że gracze będą robili wybory, jeżeli kupią karnet bojowy, więc mamy te dwie organizacje, Ghost i Shadow. I wybieramy, kurde, ale dobry, 20 stopień. Skin słaby, ale są wybory, więc spoko. Okej, loading screen, lecimy go, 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 go. Plecaczek taki standardowy, to jest lotnia. Okej, myślałem, że będzie lepsze, ale jest spoko, jest spoko. Okej, let's go. O, to jest fajne, to jest jak z tego eventu z Pandorą, jak była premiera Borderlandsów trójki i był event z Fortnite'em. To jest spoko. Loading screen też bardzo fajny, mamy kilofik. Okej, może być, może być. V-Bucksy kolejne, jest lotnia. O, czekajcie, bo pominąłem to przypadkiem.
Czekajcie, to jest to? To nie jest to. Aha, to jest to. A to jest... Aha, to jest takie coś, okej, dobra, jakaś taka dziwna animacja, ale okej. W sensie dziwna emotka, nie, miniaturka, o. Okej, lotnia może być. I jest kolejna wersja bananka. Nie, serio? Naprawdę? W sensie to jest ten sam bananek, tylko że z inną marynarką, a to... Tak wepchnęli do tego karnetu takie rzeczy, zamiast dodać style, to tak wepchnęli kilka rzeczy. Kończą im się pomysły, czy co, nie wiem. Pepe Jam Jam? Może być. Podgłośniłbym muzykę, ale nie chce mi się troszeczkę, bo musiałbym wychodzić z tej zakładki, wiecie, o co chodzi. Okej, może być. Tu jest pani, ona może być fajna. Ej, ona jest fajna, ona jest fajna. Kurde, dobra, ta pani jest spoko i znowu mam ten bonus. Ogarniemy, o co chodzi z tym bonusem, sam nie wiem jeszcze. Dobra, lecimy dalej. Troszeczkę trzeba przyspieszyć. Kill off, to jest taki banan trochę, jak on się nazywa? Banana Axe, dokładnie. Okej, ale te FPS-y, dobra, no spokojnie, spokojnie. O, a to... Ej, to było strasznie podobne w poprzednim sezonie do tego pana takiego, wiecie, którego, tego takiego białego ze stylem takim czarnym. Bardzo podobne coś było, wam zaraz pokażę, jeżeli nie zapomnę. Okej, lecimy dalej. 50 stopień, już połowa karnetu za nami. Fajna lotnia, fajna. I tu jest, to Ernest go likował chyba z 2 miesiące. Jest ten Meowscles, to jest ten agent taki, co był też na teaserach, w sensie nie teaserach, tylko na tych takich fabularnych akcjach, że w państwie każdym były numery taki telefonu i można było dzwonić i właśnie na koniec było słychać tego agenta Meowsclesa. No spoko, spoko. Jego likował właśnie Ernest na polskim YouTubie, oczywiście z informacji podanych przez zagranicznych likerów. Spoko. To jest fajne, że tutaj ma te pistolety takie ukryte w tych takich kieszonkach, bardzo fajne. Też jest loading screen. Fajny, on jest animowany? Nie wiem, czy jest animowany. Replay video? Nie, a to nie wiem, czy jest animowany. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej, go, go. Zaraz zobaczymy, co jest na setnym stopniu. Właśnie, zapomniałem o tym setnym stopniu już. O kurde, ale to jest za duże. Wydaje mi się, te miecze są spoko, ale są troszeczkę za duże. Dobra, lecimy dalej. Ogólnie na mapie to zobaczymy po prostu zmiany. Myślę, że nie wygram gierki, ale zobaczymy zmiany. I ogarniamy te FPS, bo jest tragedia aktualnie. Okej. Ej, tak powiem wam, 70 stopień, piuk rzeczy. W sensie początek był spoko, środek był okej, to jest spoko, spoko. W tym sezonie są bardzo fajne loading screeny. Ale patrzcie, kolejny banan i to nie jest tylko znowu zmiana marynarki. Nie było jeszcze żadnej postaci, która mi się podobała. Może oprócz tej pierwszej pani z pierwszego stopnia, serio. Może ta będzie lepsza. No jest spoko, ale brakuje mi czegoś. Ten karnet jest taki zrobiony na odwal, wydaje mi się. Epic tak sobie, nie wiem, jakby ustawiło 20 dzieci do studia i powiedziało: dzieci, co chcecie? Bananki, 3 style na 3 różnych stopniach. No nie wiem. Tak dziwnie się czuję z tym. Okej, to... Oho! Ej, to jest spoko, tylko moneta jest trochę za duża, ale jest spoko. Lotnia.
Jak na pierwszym stopniu, jest na 84, ale no dobra. Smugi mogą być, mamy widołce są spoczko, kill off taki normalny, to jest fajny kill off, ten mi się podoba, ten mi się bardzo podoba, to jest spoko kill offik. Okej, tutaj fajnie akurat. I moi drodzy, ostatni stopień, pyk! I ten, którego widzieliśmy na tym trailerze i ten, no to można było się spodziewać, ale jego nie było na żadnym teaserze, był na trailerze, nie był na teaserach, to jest Midas, okej. Aha, i on dotknie wszystkiego i to się automatycznie zamienia złoto, okej. No tak, faktycznie. Spoko, ale tutaj co jeszcze? Ej, to jest spoko, o, to jest... Okej, za tą emotkę się akurat opłaca kupić karnet, ale to... Szczerze wam powiem... Ledwo muzykę słyszę. Szczerze wam powiem, że kurde, no nie wiem, bardzo mi się podoba ogólnie obróbka, pomysł Epic Games na to wszystko, wiecie, tyle zakładek, w ogóle jakiś daily assignment i temu podobne, ale karnet taki, powiem szczerze, że taki se, ale dobra, nie będę tutaj narzekać, przechodzimy, moi drodzy, od razu do szafeczki, zobaczmy jeszcze skin, oczywiście pamiętajmy, że kodzik ewron, wiadomo, ja swojego nie mam, więc reklamuję kod ewron. O, sklep się skurczył w ogóle, nareszcie nie jest taki duży, że można scrollować go, jest taki normalny. O kurde, ej dobra, to jest fajne, czy to jest nowe, czy to jest stare? Nie, to jest z sezonu pierwszego, okej, czy to jest stare? Ej, fajne rzeczy to są. A, do tej pani! A to było od początku? Kurde, bardzo mi się podoba, może dlatego, że na Full HD jest i po prostu ten, ja przeważnie gram na HD. I zaraz też na to HD przeskoczymy, żeby były normalne FPS-y, bo nie wiem, co się dzieje. Myślę, że tą panią zagramy, no ona wygląda kurde kozacko i czekajcie, a nie można zmieniać styli. Ona jest jakaś, ma tylko tutaj jakiś znacznik, nie wiem o co dokładnie chodzi, ale dobra, moi drodzy, mam 11 minut odcinka, więc od razu lecimy. Ta pani jest bardzo fajna, jak z ratowania świata, więc let's go. Widzimy się już, moi drodzy, bezpośrednio w gierce. Ja przełączę tylko graficzkę i będziemy już za moment. O! Halo, halo, moi drodzy, jestem z powrotem już na mapie. Bardzo niskie FPS, ale to dlatego, że lobby, spokojnie. Zobaczmy, co jest na mapie. Okej, czyli tak jak były na teaserach, ludzie dopasowywali te rzeczy, te miejscówki. Patrzcie, są 4 nowe miejsca, w ogóle to płynnie chodzi. Zobaczcie, tutaj jest jedna miejscówka, to jest ta, Jezus Maria, platforma wiertnicza, dokładnie tak. Środek w ogóle został zmieniony, czekajcie. Na środek wszyscy pewnie lecą. My lecimy tutaj, moi drodzy, lecimy tutaj, to też jest nowa miejscówka, spokojnie, to jest ta nowa miejscówka. Ej, dobra, bo ludzie wylądowali, ja nie wylądowałem, kurde blade. I jeszcze oprócz tych dwóch miejscówek, tych trzech miejscówek, jeszcze są te dwie na bokach, po prawej stronie. Ej, wygląda to spoko. Wygląda to naprawdę spoko, ale skąd się wzięły te miejscówki? W sensie te agencje się pojawiły na mapie, ale tak pod kątem fabuły skąd się wzięły te miejscówki? Co, przybyły, czy wybudowali, czy o co chodzi? Dobra, nie wiem. Lądujemy. Ej, kurde, to jest... Dobra, czekajcie, czekajcie, jest przypał. Tam też już coś. Jezus Maria, broń dajcie, broń. Ej, no nie, jest problem. Jest mnóstwo ludzi, kurde, blade. Jakieś dźwięki, okej, mamy motorówkę w razie czego, żeby uciekać. No nie ma broni. Okej, jest. Co to jest? To się... Co jest? Ej, nie wiem. O co chodzi? Halo? Okej, coś nie pasuje, ale ty co jest w ogóle? Jakieś skrzynki ze skanowaniem, lol. Niszczę to, okej, nic nie ma, cholera jasna. Ej, tutaj jakieś rzeczy są do można się ukryć w tym? Okej, dobra. Co jest, ty?
Co jest, typie? Ja chcę... Co jest? Chciałem się w toalecie ukryć. Jezus Maria, teleportować się można. What the heck? Dobra. No, ej, tu jest... Dobra, wiem, wiem, wiem. Luz, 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 czas, nie zabijcie mnie. Mam nadzieję, że jest synchronizacja, bo były lagi i mam nadzieję, że się nie popsuła synchronizacja filmu. Jak się popsuła, to jest przypał, ale dobra. Go, go, go. Już jest git wszystko z FPS-ami jakby co, także tak to wygląda. Okej, jest pompka, ona chyba była w gierce. Właśnie zobaczymy w ogóle, bo nie ma patch notesów. Ja chciałem zobaczyć, jakie są patch notesy, bo to jest update 12.0 i nie ma patch notesów, ale Epic. Znowu Epic się bawi, że nie wydaje patch notesów, więc jest przypał z tym. Ale dobra, wyjaśnimy, spróbujemy kogoś wyjaśnić, ale może nie teraz, bo bezpieczna gierka, bezpieczna gierka, Robin. Let's go, let's go, ale kurde, niby tylko 5 miejsc się zmieniło, ale pewnie podczas sezonu też będą miejscówki się zmieniać i kurczę, no wygląda to naprawdę fajnie. Ja się boję tych toalet już, nie? Serio, nie, naprawdę nie wiem, o co chodzi z nimi. Okej, jest broń, jest, dobra, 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 dobra. Jest git, jest git. Tu jeszcze jest jedna broń, dobra. Tu jest w ogóle w skale jakiś te... Aha, bo to są te bazy tych organizacji, dobra, okej. Bić się, bić się, nie bić się, no dobra, do strefy, bo strefa jest cholernie daleko, a minuta jest tylko, więc polecimy do tej strefy. Let's go to the strefa. Halo, czy ja mogę szybciej? Czy oni znerfili motorówki? Jakieś takie wolniejsze są, nie wiem. Nie ma nowego typu budowania, bo niektórzy mówili, że będzie złoto do budowania, ale nie ma nic takiego. Jest typowo, chyba że jeszcze nie odkryłem. Zobaczymy. A, nic. A, tam była skrzynka. Chyba, nie? Dokładnie tak. Otworzymy sobie ją szybciutko. Siup, siup. Dawaj to. Mamy lepszą rzecz. Dobra, jest git, jest git, jest git. Wybaczcie, że jestem troszeczkę taki botowaty jakby, że w ogóle nie ogarniam, ale po pierwsze jestem zhypowany, a po drugie, no wiecie jak jest. Nie grałem dawno w Fortnite, bo no, tak jak mówię, ten pierwszy sezon był troszeczkę Resident Sleeper, także tak to wygląda. Tu jest ta wyspa, ona mnie kusi, tu też jest jakaś baza. Na tych chyba częściach nowych po prostu wybudowali sobie, te agencje sobie wybudowały po prostu takie bazy, coś takiego. Cały czas jestem ciekawy, co znaczy to local challenges. Czy to są po prostu normalne wyzwania, ale czemu lokalne? W sensie są jakieś ogólne? Może to te daily assignments są nieogólne? Nie wiem. Dobra, otwieramy to też. Otworzyłem chyba skrzynkę, nie zniszczyłem domku, tak mi się wydaje. No, dokładnie. Troszeczkę wired champ, okej. Bierzemy najdy, bo wiadomo, polskie najdy są najlepsze. Co się stało z tą motorówką? Halo. Okej, git. And let's go dalej. Kurde, w ogóle dzisiaj jest tłusty czwartek. Napiszcie w komentarzach, czy macie pączusie. Jeżeli ktoś jeszcze mnie ogląda w tej minucie, to czy kupiliście sobie pączki? Ja lecę zaraz po tym nagraniu. Także tak to wygląda. A w ogóle jutro albo pojutrze wystawię dla was odcinek z nowej serii Rainbow Six News. To też taki fajny news i dla was. Więc no, subskrybować warto naprawdę. Aczkolwiek wracając do gierki, przydałoby się zrobić jakieś fragi. W ogóle mało osób ginie. 50 osób? 50? Czy ja widziałem? Gracz, gracz, gracz. Oj.
Ale, dobra, to chyba był bot, ale ja też jak bot zagrałem, masakra, sorki, że musieliście na to patrzeć, aczkolwiek dostałem jeszcze ścinkę. Ale jest git, jest pierwsza eliminacja, okej, widzę, że panel wyzwań jest tak samo, w sensie pojawiają się, jeżeli zrobi się jakieś. O kurde, i dobra, mamy te Battle Passy tak samo, czyli nie zmienili tych nakładek, interfejs jest identyczny, że awansujemy w Battle Passie, okej. Spoczko. Aha, i dotarłem w ogóle do środka, patrzcie. Zniknął ten domek, to jest jakieś centrum agencji, o kurde. Ej, dobra, coś czuję, że ten typ będzie dobry, bo to jest środek mapy, no. Fuck, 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 man. I'm little bit... Nie, nie, nie. O nie, przebudował mnie, najgorzej. Dobra, jakoś się buduje do góry. Noż ty fuck, miałem go prawie. O nie! Amunicja, najgorzej. Czy może ktoś mi wyłączyć tą muzykę, wytłumaczyć, co ona tu robi w ogóle? Halo! Nie mogę się ruszyć, ja pierdzielę. On jest nade mną gdzieś. Ej, sorry, bo przypał. Czy to jest w ogóle... Czy mi się wydaje, czy ja gram... Okej, git, mamy go, Jezus, a tu jeszcze jeden ktoś był. Dobra, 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 luz. O kurde, on miał tu pompę. Ej, bronie wróciły, jest Scar w normalnych trybach. Pokczam, wrócił Scar, tylko że ten z tłumikiem, dobra, okej, okej. I jest pompa, jej chyba nie było, tak mi się wydaje, że tej pompki nie było. Dobra, zarąbiście, zmienili metę nareszcie. Okej, bierzemy tego Scara, bierzemy te potki, ładujemy potki, żeby nie dostał ze snajpy od kogoś. Czemu jest jakaś muzyka, jakieś dźwięki? Jezus Maria, nie wiem, czy strzela ktoś do mnie, czy co jest, kurde. Hallo. Dobra, go, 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 go. Ej, fajnie mi się gra, kurde, jest fajny feeling tego strzelania. Nie wiem, czy coś zmienili z tym, ale budowanie jest bardzo przyjemne, takie płynne, coś w tym stylu, tak mi się wydaje, że tak płynnie się buduje, nie wiem, może mi się wydaje po prostu, może mi się wydaje. Ej, ale dobra, ta wyspa jest spoko i myślałem, że ten typ będzie dobry, ale na szczęście chyba coś tutaj się pomyliło i z botami jakimiś gram, więc może lepiej dla mnie, bo przynajmniej wam pokażę, jak tutaj wygląda mapka. Okej, tutaj nic się nie zmieniło, to normalne. The Agency, okej, w ogóle odkrywa się miejscówki tak jak wtedy. I to jest The Agency, agencja, okej, spoczko. Tutaj coś się zmieniło? Nie, tutaj jest wszystko tak samo. Chyba na górę pójdziemy, co? Może pofarmimy jeszcze macy. Macy się zawsze przydadzą. Fajne te kilowki są. One są chyba właśnie z poprzedniego karnetu, albo z jeszcze poprzedniego, coś takiego. Chyba z 9 sezonu one są, albo z 10 właśnie. Nie, z 10, no, coś takiego jak 10 sezon. Bardzo fajnie, ale powiem wam szczerze, że start sezonu pierwszego był trudny, sezonu pierwszego podkreślam, nie drugiego, drugiego rozdziału, dlatego że były spadki FPS-ów i to było widać nawet u niektórych twórców, że im nawet spadały, a oni mieli jakieś te RTX-y, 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 no te karty wiecie, od Nvidii, i one były naprawdę dobre te karty, a i tak były spadki FPS-ów i były problemy, a teraz wszystko super chodzi, płynnie, tylko ten początek, no ale wiecie, początek to zawsze jest taki troszeczkę trudny. Natomiast później już wszystko git. I zaraz pewnie dostanę crasha od Epic Gamesa, więc fajnie. O, prezenty? Co to jest? Ty, halo, co to jest? To się rzuca, to się rzuca, dobra. Co to?
O! Ja cię kręcę, ty! Dodali coś takiego w stylu krzaków, takie opakowania, ale fajne. Dobra, czekajcie, bo się strzelają, idziemy tam. O ja pierdzielę, no to fajnie, Robin, fajnie strzelasz. Okej, typ jest botem. Typ jest botem totalnym. Polskie nejdy, ja też jestem botem, ale on jest gorszym. Polskie nejdy i Kobe, for Kobe, sorry, wiadomo. Kobe rip, więc for Kobe. Już się nie mówi Kobe, tak wiecie, normalnie. No come on, stary. Okej, już nie mam najdów. Przyps. Siup. Gdzie on jest? What? Halo, halo, kumplu. Tu jest? Ty gdzie on jest? Dobra, do restauracji poszedł pewnie. Ej, autentycznie go nie zauważyłem, gdzie poszedł, lol. Żebym nie dostał jakiejś buły za 150. Ej, halo, gdzie jest ten typ? Boże, jestem botem, nie wiem, gdzie ten typ jest. O! Oho. Ty, C4, co? O kurde, halo! Nie, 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 kumplu, ja tutaj mam gierkę do nagrania. Ja pierniczy, C4 wróciło, halo, no. To patchnotesy by się przydały, epic, kurde, skąd ja mam wiedzieć, że mam się bać C4? Dobra, leży. Jeszcze ktoś strzelał do nas od boku, więc zaraz ogarniemy tamtego typa. Jest lepszy Scar, git, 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 git. Widzę, że te skary są popularne, ale to może dlatego, że jest na początku sezonu, więc może jest drop podbity. Dobra, git, git, git. It's good, it's good. C4, 3 C4. Dobra, czy ja to biorę? Nie wiem, czy to biorę. Mam duże poty. Dobra, bierzemy tak w ten sposób. Bieremy w ten sposób C4 na piątego. Nie, czekajcie, w sumie C4 na czwartego slota. C4 wróciły, no to jest niespodziewane. Ale na tych teaserach było nawet, że wiecie, te bomby były i w ogóle było takie likowane, że to będzie bombowy sezon, więc w sumie. Lecimy po tego dropa. Czy on jest daleko? Czy ja mogę pingować? Halo, kontrol mi nie działa do pingowania. Dziwne. Nie sprawdzałem ustawień, jeżeli chodzi o bindy, więc może coś się popsuło. Nie, ale to działa. O, git. O, dobra, wszystko działa, spoko. Coś wtedy się zacięło, ale jest git, git. 12 osób. Ej, może ja wygram gierkę, kurde, fajnie by było wygrać gierkę tak pod YouTube. Mam matsy, mam rzeczy. Jest git nawet. Tylko żeby ze snajpy sobie nie wyrwać, bo wiadomo, tak czasami fajnie sobie wyrwać, nie? Tak bułkę na przykład za 150, co to jest? No dobra, komplu. Ale możesz. Wiem, że jak bot, sorry chat. O, jeszcze z prawej, super. Skąd ten typ? O. Dobra, leży. To też był jakiś bot, ale strzelał lepiej niż poprzedni. Co to jest? Właśnie, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Co to jest? Czy ktoś może mi tłumaczyć, co to jest? Decoy. Decoy?
Co? Co ty gadasz, stary? On ma snajpę tamten. Nie gadaj! Dodali. Ej, dobra, to jest PogChamp as heck. For real, takie coś strzela jeszcze, o luju. Patrz, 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 jak typ jest w szoku. O stary, dobra, ten odcinek leci na YouTube, mam nadzieję, że wszystko się nagrywa. Ty, launchpad. Ej, kumplu. Dobra, chodź tu. Ale co mnie... Ła, co mnie kolapsujesz? O nie. Mam macy, mam jeszcze. Trochę jak warzywo się buduje, sorki. To jest decoy? To jest decoy. Ej, zdaje się taki sam damage temu decoyowi. Kurde, te decoye są Ej, decoye są OP. Taki smoke leci na nie w ogóle. O nie. Nie! O nie! Jezu, sorry, przepraszam, że tak krzyczę, ale... Czemu się nie mogłem zbudować? Co jest? To też jest decoy. Kurde, typie, zejdziesz tu? Oho, jeszcze jeden. Nie mam matsów, jest problem, ale zagrałem to jak bot, nie? Totalny. Mam typa nad sobą ze snajperką ciężką. Może kolapsik? Maybe collapse? O, leci! Lol, myślałem, że na... Co jest? No, typie. Miały być matsy w ogóle z tych konstrukcji, które się niszczy. Nie mam matsów, nie widzę przynajmniej. Ej, dobra, nie, lecę do strefy, bo to whatever z tym typem, nie? To nie, jak bot gram totalnie i nie chce mi się z nim. Nie chce mi się z nim totalnie, nie? Ja pierniczę, od lewej też ktoś był. Ale dostał, ale dostał, ale dostał. Jezus. O nie, nie mam leczenia, ja pierniczę. Dawaj apteczkę, let's go stąd. O, ma launchpada, dobra, git, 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 typ zwiewa, nice. To dobrze, bo ja już umierałem prawie. Mam mało HP, to jest jedna z ostatnich stref 5 osób, więc jakby... Wiecie, o co mam. Przydałoby się uleczyć troszeczkę. Dobra, dawaj to i dawaj to. No i jest git, kurde, takie coś to ja lubię. A żebym nie dostał ze snajpy. Nie wziąłem tamtej snajperki, bo apteczka, nie? Apteczka jest ważniejsza. Dobra, zbudujemy się tutaj. Skąd Co jest? Czy nie, nie gadaj, że łuk przywrócili. No nie, ej, błagam, Luke, nie, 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 mam nadzieję, że nie przywróciłeś łuku, Luke. Co ty gadasz, stary? Dobra, jest łuk, nie? W grze, tylko nie wiem, skąd strzela, widzę. No wychyl się. No nie dostanie nic, patrz, no. What's up, boy? Jak mu zbiję kewa, to robię... Tak. Jak mu zbiję kewa, to robię podjazd, ale nie wiem, czy mu zbiję kewa przy takiej celności. Przy mojej celności to jest taki bot. Ej, w ogóle wydaje mi się, czy konstrukcje są słabsze, w sensie łatwiej się je niszczy na dwa hity. Ła, dobra, oła, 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 dobra, typ jest dobry, typ jest dobry. Typ jest lepszy niż ja, to na pewno. Że nie, nie jest lepszy, ale ma lepszego aima przynajmniej teraz. Lecę po potki i macy i to tyle.
Ale możesz się uspokoić, kumplu. Dobra, robię mu podjazd. Gdzie on jest? Tu jest? Tu jest. No wow, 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 dobra. Tommy ga... Nie, dobra. Epic, róbcie patch noty, bo ja nie wiem, czego ja mam się spodziewać. Ziomek ma Tommy Guna, ziomek ma C4, ja nie wiem, no. Dostaję taki damage. Dobra, bierzemy tego launchpada jego. Ole to bije, Jezus, ta strefa. Monka było, dobra, dobrze, że są launchpady, ale launchpadów chyba... No nie, nie będę się z nim bić na takim low HP. Tutaj ktoś lądował? Nie wiem, czy ktoś lądował, czy nie. Budujemy bazę, ale tak na szybko. Ale marnuję matsy tragicznie. Dobra, jest git. Ha, Jezus. Y show all? O co chodzi? No, no i zajebiście epic, nie? Y? Co jest? Ty, jakiś w ogóle... Okej, questy się pojawiają, jak zrobić, gdzie? Okej, boy. Ktoś tu jest. Leży jeden. Top 2, sam na sam git. O! O, dostałem w piętę. Dzięki, stary. Ale jestem nietrafialny. Ze snajpy. Ja nie jestem Ewronem. Mam full matsów. Ja pierdzielę. Ej, topie, w sensie 1 na 1, full matsów, ziomek ma tylko snajpę. Git jest. 3, Jezus. Uwielbiam takich ludzi, co mają tyle matsów, tyle rzeczy, nie? To jest akurat total PogChamp. On strzela do mnie skądś tutaj, nie? Tak słyszałem. Tam są jakieś matsy. O, widzę. Alright, boy. Ale jestem... Ja pierniczę, Robin. Ej, to nie jest tak, że ja nie trafiam. W sensie, ten Scar jest jakiś... Jezus Maria. Ten Scar jest, wiecie. Wiecie, o co chodzi. Ej, dostań, typie, nie? Ja chyba pestkować muszę z tego, bo to na full auto to raczej nie na taki dystans. No, come on, boy. Dropa ma kolega i ma strefę też lepszą. Zaznaczę tą strefę, żeby nie było. O, no idzie, fuck. Dobra, na szczęście jest luzik, bo mam full maców, tak jak mówię. Do buildingu właśnie takiego. Po kewie prawie. Okej. Czemu on umarł? Dziwne. Dobra, moi drodzy, wygraliśmy gierkę, kurde. Ej, było łatwo, okej? Przyznacie, że było łatwo. Jakiś MMR musiałem mieć niski, 30 minut film, masakra. Ale mamy wygraną gierkę. Proszę bardzo. Pierwszy win solo, tak o, 5 fragów, 6, coś takiego.
O, jest Ready Up Solo, to też jest spoko, można się od razu ready, wiecie, o co chodzi. Ale o, dokładnie, tutaj mam jakieś rzeczy, ale proszę, Classified. Lotnia sezonu drugiego, złota, ale pogchamp. Dobra, zaznaczamy sobie oczywiście, że equip, common, ona jest podstawowa, ale jest kurde kozacka, także moi drodzy, proste, że tak, proste, że 4, 5. Dobra, w ogóle 5 od razu tych ogarniętych eventów załatwionych. Moi drodzy, także tak to wygląda, jeżeli chodzi o sezon drugi, rozdziału drugiego. Subskrybujcie oczywiście, zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli materiał wam się podobał, ale pamiętajcie, to jest nieważne, oceny są niepubliczne. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach z Fortnite'a, a jutro bądź pojutrze odcinek z Rainbow Six Siege. Także sporo się dzieje na moim kanale, a tymczasem żegnam się z wami, miłego dnia, miłego wieczorku i fajnego tłustego czwartku. Oczywiście wam życzę smacznego, co najważniejsze. Yo!